Przede wszystkim twardy kickboxing i dobre show. Uważam, że nie jestem w stanie dać nudnej walki i zamierzam to jutro pokazać.
Jesteś młodym zawodnikiem, stawiasz na sport i przede wszystkim to cię jara?
Tak, no szczerze mówiąc tylko to.
Dobry wieczór z Łodzi. My na godziny przed FIST Universe 3 serdecznie witamy razem z Aleksandrem Kowalczykiem. Siemanko.
Cześć, witam.
Zanim rozjedziemy się na świąteczne szaleństwo, magia musi wydarzyć się też w klatce podczas właśnie FIST Universe 3, 21 grudnia, Łódź na starcie. Oczywiście zachęcamy, jeśli jesteście tutaj z Łodzi, z regionu, do zakupu biletów, aby być razem z nami na tym właśnie wydarzeniu. Hotel Double by Tree Hilton w Łodzi. Ostatnie miejsca jeszcze są do zdobycia, a jeśli chcecie oglądać nas za pośrednictwem wszelako dostępnych mobilnych urządzeń, no to oczywiście zachęcamy do zakupu pay-per-view. Aleksander z nami. Olek, mogę tak? Olek czy Aleksander?
Oczywiście, jak najbardziej.
Mikrofon bliżej prosiłbym. O tak, dokładnie. Musi nas być bardzo dobrze słychać. Aleksander, powiedz, jak twoje wrażenia takie przed tym FIST Universe 3, bo wiemy, że odliczanie chwilę trwało. Jesteśmy tak naprawdę na dzień przed. Twoje odczucia, bo wiemy, że akurat w twojej walce, czyli w walce wieczoru, no działo się trochę, jeśli chodzi o przygotowania.
No było trochę zawirowań. Pierwszy rywal wypadł. Ale szczerze mówiąc jestem przyzwyczajony do tego, że na krótko przed walką się dowiaduję, z kim walczę, bo no wywodzę się z amatorskiego kickboxingu, więc tam też tak naprawdę nie miałem pojęcia do dnia przed walką. No także jakoś sobie poradziłem. Szkoda, że wypadł, bo mogłaby być fajna walka, ale myślę, że
No właśnie, wielu kibiców na pewno sobie ostrzyło zęby na starcie z Amadeuszem Mućką. Finalnie mamy zastępstwo. Jak podchodzisz do tej zmiany?
no o Amedeuszu można się było dużo dowiedzieć na pewno, a o Denisie no nie za wiele, praktycznie nic. Tak naprawdę tylko z Instagrama, bo walk żadnych nie ma na YouTubie. Nie wiem za bardzo, czego się spodziewać, ale gdzieś tam na pewno ta pewność siebie jest taka sama. Myślę, że poradzę sobie, nieważne co on przyniesie jutro do klatki, myślę, że sobie z tym poradzę.
Szanowni widzowie, rozpoczęliśmy tutaj wywiad. Ja tylko przypomnę, Aleksander Kowalczyk, sześciokrotny mistrz Polski juniorów, dwukrotny mistrz świata juniorów. Mówimy tutaj
Mistrzostwo świata raz zdobyłem, Puchar Świata wygrałem, to jest jednak troszeczkę niższa ranga zawodów.
raz. A, okej. Dobra, dobra. No ale trochę tych skalpów masz.
Tak, tak.
No i teraz co możesz wnieść do klatki FIST Universe?
Myślę, że przede wszystkim twardy kickboxing i dobre show. Uważam, że nie jestem w stanie dać nudnej walki i zamierzam to jutro pokazać.
Ta szansa, którą ty dostajesz na FIST Universe, kiedy się o niej dowiedziałeś, no i jak wyglądały te przygotowania, bo wiemy, że jesteśmy w tym okresie przedświątecznym, bo zaraz za pasem Christmas time.
Opowiedz o tym okresie, gdzie się przygotowałeś, pod czyim okiem, no i jak te przygotowania minęły.
Jak dowiedziałem się o walce, to byłem już tak naprawdę w przygotowaniach, bo wcześniej miałem mieć inną walkę, która też niestety się nie odbyła. Przygotowywuję się na co dzień z moim trenerem w klubie Kebon Swarzędz i od niedawna, od kilku miesięcy z Łukaszem Radoszem w Awangardzie Poznań.
Ty też, widzę, trenujesz ludzi?
Tak. Tak właśnie razem z trenerem prowadzimy klub w Swarzędzu. Powoli się rozwijamy, także bardzo fajnie.
Ta szansa na Fist Universe 3 to duże wydarzenie dla ciebie?
Cieszę się, że w końcu się mogę pokazać troszkę szerszej publiczności. Na pewno dużo to dla mnie znaczy. No i mam nadzieję, że dobrze to wykorzystam.
Fist Universe 3 to wiadomo projekt, który no, przede wszystkim twarzuje tutaj Paweł Trybson Trybała, teraz też dołączył do grona tych włodarzy Zbigniew Stonoga, czyli też dość popularna postać. Na pewno spodziewamy się też twarzy rozpoznawalnych no, ze świata show biznesu czy takiego freakowego sportu, ale powiedz, bo ty jesteś młodym zawodnikiem, stawiasz na sport i przede wszystkim to cię jara?
Tak, no szczerze mówiąc tylko to. Jara mnie sport, jara mnie to, żeby dać jak najlepszą walkę i żeby było coraz więcej tych okazji, żeby coraz więcej ludzi mnie zauważało i dawało mi okazję, żebym pokazał ten poziom sportowy po prostu.
Do tej pory, jakbyś miał podsumować swoje występy, karierę, w jakim kierunku to zmierza?
Chcę być najlepszy na świecie i nigdy się tego nie wstydziłem. Na pewno ta kariera zawodowa jeszcze nie nabrała rozpędu. Nie jest to łatwe. W amatorstwie szło dobrze i no chcę to pokazać teraz na zawodowstwie. Chcę wygrywać każdą walkę po kolei i piąć się w górę.
Tylko kickboxing to jest twoja broszka i tego chcesz się trzymać?
Było małe podejście do MMA, ale nie czuję tego. Szczerze mówiąc, kocham kickboxing i jeśli się uda, to chcę w tym zostać.
Wiemy, że od pewnego czasu też w Polsce mam wrażenie, że kickboxing odżywa. Zgodzisz się ze mną?
Powoli tak, rzeczywiście jest coraz lepiej, bo przez kilka lat no nie było praktycznie nic. Bo jak DSF się wysypał, to no było zero zawodowego kickboxingu praktycznie, a teraz rzeczywiście coraz fajniej się robi, także bardzo fajnie.
Pojawił się striking na czele z Tomaszem Sararą, też zawodnikiem, który jest na pewno łączony z polskim kickboxingiem. Jakie cele ty sobie stawiasz takie krótkoterminowe? Bo wiemy, że chcesz być najlepszy, to na pewno. A jak to wygląda tak w najbliższej przyszłości?
Chcę wygrać tą walkę i w kwietniu Mistrzostwa Polski Seniorów po raz pierwszy w K1.
Okej, no widzisz, czyli całkiem te najbliższe miesiące się szykują fajnie.
A powiedz na jutro, jak patrzysz tak na kartę walk, któreś zestawienie cię jeszcze jara, interesuje, patrzysz na to z zaciekawieniem, jak do tego podchodzisz?
Kurczę, szczerze mówiąc nie znam nikogo, także no nie mogę się wypowiedzieć.
Czyli tylko skupienie, fokus na sobie.
Tak jest, dokładnie.
No dobrze, dziękujemy bardzo w takim <laughs> razie, że podzieliłeś się z kibicami swoimi odczuciami przed tą walką.
Dziękuję.
Już w sobotę, 21 grudnia, Gala Fist Universe 3 w Łodzi. Jeśli jesteście na miejscu, no to oczywiście kupujemy tikety, a jeśli jesteście poza Łodzią, a chcecie być z nami i nastroić się na święta Bożego Narodzenia jeszcze fajnym uderzeniem sportowych wrażeń, no to zachęcamy oczywiście do kupna pay-per-view. Śledźcie nasze social media, śledźcie social media Olka, bo na pewno to są zawodnicy, o których już niedługo możecie słyszeć na naprawdę fajnych wydarzeniach. Olek, dziękuję.
Dziękuję bardzo.